Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ania Ursa z tej strony, czytanie tygodniowe w pozytywnym aspekcie. Zamknij oczy, skupiaj się na sobie teraz. Czytanie na tydzień od 25 listopada do 1 grudnia. Piękny tydzień. <laughs> Co dobrego, cudownego do Ciebie przyjdzie w tym tygodniu? Zamknij oczy, a potem wybierz jeden obiekt, czy kamyczek, czy jakiś tutaj element, który Cię przyciągnie w jednej chwili. Ja będę losować. Zamykamy oczy. No, coś tu się chciało przedostać, ale odskoczyło. Bardzo proszę, otwórz oczy, który Cię przyciągnął. Obiekt numer 1, obiekt numer 2, obiekt numer 3. Wybieramy tylko jedną grupę, nie przechodzimy na następne. Tylko jedna grupa, jedna osoba, jedna grupa. Dobrze? <laughs> Dobra, lecimy szybciutko. Co u Ciebie dobrego, pozytywnego? Niespodzianka, niespodziewanie podjęte jakieś decyzje, niespodziewanie podjęte jakieś kroki. Bardzo dużo niespodzianek jest tutaj. Dużo spontaniczności. Dużo spędzenia takiego czasu, jak na co mam ochotę, jak go chcę spędzać, czyli jakby tutaj nie za bardzo ktoś z Was planuje do przodu na 2-3 dni do przodu, tylko jakby spontanicznie mam jutro ochotę na to, to będę to robić, mam ochotę dzisiaj na to, to będę to robić. Fajna energia, taka luźna energia. Co dobrego, pozytywnego? No w grudniu na pewno tutaj czekają Was jakieś niespodzianki, to na bank. Tylko pytanie, czy już od 1 grudnia to się zacznie, czy już będziecie mieć mniej więcej jakieś przeczucia, czy jakieś sygnały, że tak się zacznie tutaj u Was dziać. Jedyneczko. Wyjazd, spotkanie, bliskość, jeżeli masz jakąś osobę, to tylko dla tych mówię, co mają jakąś osobę, to bliskość. Co jeszcze? Bardzo dużo spontaniczności, także nawet ciężko mi jest powiedzieć dokładnie, co to może być. Gdzieś jakieś wyjścia, wyjazdy, spotkania, delegacje, kupienie sobie czegoś, zarezerwowanie sobie czegoś, zarezerwowanie jakichś terminów spontanicznie, też to tutaj czuję. Czy nawet jakiś wylot daleko gdzieś, jakieś wakacje, jakiś wylot, coś takiego. Chcę to zrobić, robię, działam, nie zastanawiam się. Takie mamy tutaj energię.
Ktoś Was może też w tym tygodniu, ktoś może jedyneczkę w tym tygodniu przepraszać, bądź jedyneczka nie będzie szukała problemów i zwad w tym tygodniu z nikim. Czyli jak nawet się pojawi jakaś osoba, to ty jedyneczko będziesz robić wszystko, żeby zapobiec jakimś tutaj konfliktom. O tak. U Was też widzę pieniądze w tym tygodniu. Ale to nie jest coś, czego ty się nie spodziewasz, to jest coś, co wpływa do ciebie na konto. Dwa widzę. 200, 2000, 20 tysięcy, dwójeczkę widzę. Dwójeczkę. Na początku. Mhm. Co tutaj jeszcze jest? Tak szybciutko. Co dobrego w tym tygodniu? Myślę, że tutaj będziecie mieć z kimś taką naprawdę poważną rozmowę. Jedyneczka przeprowadzi taką bardzo poważną rozmowę, albo ktoś z jedyneczką przeprowadzi bardzo poważną rozmowę, która bardzo dużo w tym tygodniu wyjaśni. To jest jakaś relacja, znajomość czy związek. Obojętnie czy sprawy zawodowe, uczuciowe, czy to sprawy rodzinne. Bardzo dużo ta rozmowa wyjaśni. Ok. Czy jest tutaj osoba, z którą ty nie masz kontaktu teraz? Tak. Co ona by ci chciała przekazać? Tęskni, nie możesz się doczekać spotkania, a dla niektórych z was ta osoba tęskni i jakby nic nie może zrobić w kierunku zmiany sytuacji, w jakiej ona jest, ty jest, wy razem jesteście. Dobra. Czy jest, taka jest tutaj rada na tą osobę bez kontaktu? Czas, czas, czas. Jeszcze raz czas. No nie wiem, jak długo tutaj jeszcze trzeba czekać. To nam się tutaj ostatnio powtarza w tych czytaniach. No ale ja powtarzam to, co gdzieś słyszę z intuicji, a kto z Was będzie chciał zrobić tak, jak on uważa, prawda? Czy jest tutaj trudny związek? Jest trudny związek, co u Was? No właśnie, zażegnanie kłopotów, kłótni. Dokładnie tak. I takie wyluzowanie, uciszenie, uspokojenie w tym tygodniu. I jaka jest rada? Zanim coś powiesz, pomyśl. Zanim coś zrobisz, pomyśl. Zanim coś chcesz nagle zmienić na gorsze coś między tobą a kimś, pomyśl 20 tysięcy razy, zanim to zrobisz. Bo tutaj jest dużo tej spontaniczności mimo wszystko, więc tutaj w relacjach trudnych uwaga i tak uczulam, żeby jednak się troszeczkę zatrzymać czasami i przemyśleć wszystko, tak?
Czy jest tutaj ktoś, jakiś singiel? Jest singiel. Czemu singiel jest smutny? Bo coś mu nie wyszło, bo coś się nie wydarzyło tak, jak powinno. Ktoś z Was jest troszeczkę rozczarowany. Jaka jest rada dla singla? Singiel ma się wyprostować, piersi do przodu, jeżeli mówię do mężczyzn, klata do przodu i idziesz dalej po swoje. Spełniasz marzenia, spełniasz pragnienia, niczym się nie przejmujesz. Naprawdę, do 2-3 miesięcy u któregoś z singli zmieni się radykalnie to, co jest teraz, no o 180 stopni. No, wydaje mi się, że na plus. Tak. Czy jest tutaj, w ogóle jaka jest rada dla singli? Wychodzić z domu na siłę, robić to, co się podoba, utulać to wewnętrzne dziecko, czy wewnętrzną dziewczynkę, czy wewnętrznego chłopczyka, utulać, rozpieszczać. Przypomnij sobie czasy za dziecka, jak ci fajnie właśnie było, jak ktoś z was robił to, na co miał ochotę, więc też zacznij robić to, na co ty masz ochotę. I twoje wewnętrzne dziecko tego pragnie, marzy, chce i czuje taką ogromną potrzebę właśnie takiego spędzania czasu. Do kina, do restauracji, na wystawę, na mecz, cokolwiek ci przyjdzie do głowy fajnego, rób. Czy jest tutaj osoba nieżyjąca? Kobieta o jasnych, siwych lub siwych włosach, bądź kobieta o takich właśnie jakichś dokoloryzowanych włosach, różnego koloru tu widzę, pastelowe, kremowe, różowe, fioletowe, czerwonawe, rudawe. Takie widzę kolory. Co ona by ci chciała teraz przekazać, gdyby mogła? Ona ci chce powiedzieć jedno. Nie bój się, nie stresuj się, nie bój się, do odważnych świat należy. Rób to, co podpowiada ci serce, rób to, co podpowiada ci intuicja. Dobrze. Dla któregoś z was jest też taki przekaz, bardzo cię kocham, to zwłaszcza jeżeli ma przekazać matka któremuś ze swoich dzieci. Nieżyjąca matka przekazuje bardzo, bardzo, bardzo cię kocham. Córko, synu mój, bardzo. Tutaj też jest nieżyjące dziecko. I to dziecko chciałoby też przekazać, żeby ktoś z was wreszcie zaczął cieszyć się życiem. Jedyneczko. Taki jest przekaz tutaj. No, nie siedź już, nie męcz się, nie przejmuj się, nie dręcz myślami, nie pracuj też zbyt dużo, za dużo tutaj jest obowiązków. Zacznij cieszyć się z życia. Taka jest tutaj prośba.
Jaki ten tydzień ogólnie jest? Pełen niespodzianek. Czego nie robić w tym tygodniu? Nie zadręczać się, nie siedzieć w takich negatywnych myślach. Co Ci najbardziej wyjdzie, ta spontaniczność będzie dla Ciebie czymś wspaniałym i naprawdę będziesz kończyć ten tydzień z ogromnym zadowoleniem właśnie z siebie. Ta spontaniczność po prostu na szóstkę z plusem. Rada na ten tydzień, idź na całego, rób to, na co masz ochotę, nie wiadomo, co będzie za jakiś czas, ciesz się każdą chwilą. Na porządki i sprzątania domu jeszcze przyjdzie czas. Ten tydzień dajcie sobie taki przejściowy między listopadem a grudniem. Przejścióweczkę sobie zrób taką jedyneczko i wreszcie daj sobie trochę tej atencji, uwagi i daj sobie takiego rozpieszczania dla samej siebie, jedyneczko. Naprawdę, to Ci dużo da. Soki pomarańczowe, żółte, zielone, wszelkiego rodzaju zielone, to też mogą być właśnie części roślin, części warzyw, owoców, wszystko co zielone, zioła, co wszystko w naturalnej najbardziej postaci i mniej przetworzone, tym zdrowsze. I dużo soków żółtych, białych, pomarańczowych. Białe to też kojarzy mi się z mlekiem, z przetworami białymi, wszelkiego rodzaju. Tego Ci naprawdę życzę wspaniałego tygodnia. Dziękuję, buziaczki, popa. U Ciebie co w tym tygodniu? Spore zaskoczenie w sprawach związanych w relacji. Spore zaskoczenie. To ma wyjść dla Ciebie na dobre. Ale czy to będzie zaskoczenie dla Ciebie dobre, czy negatywne, tego nie wiem. To ma wyjść dla Ciebie na dobre. To zaskoczenie mi się pokazuje w kontekście właśnie relacji takich, ale nie stałych relacji, gdzie wszystko jest poukładane, tylko w kontekście relacji, które jeszcze nie do końca są właśnie pewne i nie do końca dwójeczka wie, na czym stoi. Jeżeli Ty masz pewną relację i wszystko jest dobrze, jest szczęśliwy związek, to jakby Ty się tutaj nie masz czym martwić. Czyli te słowa są zupełnie do innych osób. Co dobrego, pozytywnego, super wyjazd, super spędzenie czasu, super jakiś zorganizowany czas dla siebie, z bliskimi, z bliską osobą. Bardzo dużo zaplanowanego dobrego czasu i zakupy, kupienie sobie czegoś fajnego, już takie przygotowania przedświąteczne, zakupy przedświąteczne, że też tutaj czuję, coś sobie kupuję dwójeczka do domu, coś sobie kupuję, może jakieś prezenty, może jakieś drobnostki. Jak będziecie organizować święta albo będziecie do kogoś szli, to już tutaj widzę w tym tygodniu jakieś takie podchody do tych właśnie, do takiego obdarowywania się prezentami, ewentualnie zastanawianie się, co tu komu kupić, ewentualnie wy macie dziecko, dzieci i też ktoś z Was zastanawia się nad Mikołajem, bo Mikołaj jest 6 grudnia, prawda? Stąd też to ja wyczuwam te prezenty i to takie prezenty przedświąteczne.
Zakupy przedświąteczne chciałam powiedzieć, tak. Pozytywne jest też to tutaj w tym tygodniu, że ktoś z Was naprawdę z siebie będzie w tym tygodniu dumny, więc Wy naprawdę tutaj dwójeczka coś zrobi takiego fajnego przez cały tydzień, naprawdę super wykorzystany czas, nieprzespany, niezanudzony, nieprzesiedziany czas. Co jeszcze dobrego tutaj jest? Całus. <laughs> Całus, bliskość, przytulenie. Jeżeli ma dwójeczka kogoś, to jak najbardziej bardzo miłe chwile. Jeżeli nie ma, to trzeba poszukać, porozglądać się. No, ktoś się z Was pyta, gdzie mam szukać. No albo internet, oczywiście portale randkowe, no bo jakby nie ma innego wyjścia, czy jakieś grupy na Facebooku, czy tam gdzieś jakieś grupy tematyczne, w jakich możesz się gdzieś udzielać, pokazywać, być. Co tutaj jeszcze czuję? Wystawy, kino, teatr, jakieś wyjścia, koncerty, też jakaś dyskoteka, impreza, no może też andrzejkowa jakaś impreza. Też tutaj czuję, że tam możesz dwójeczko singlu kogoś poznać. Tak. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Tutaj też ktoś z Was może otrzymać od kogoś prezent. A ta osoba, która da ten prezent, ona naprawdę ma do Ciebie piękne uczucia. No tak. Tak. <clears throat> Lecimy tutaj dalej z tematem. Czy jest tutaj osoba, z którą ty nie masz kontaktu? Jest. Jest jej bardzo przykro, jest jej bardzo źle i bardzo tobą tęskni. Jaka jest rada za tą osobą? Nic nie mam poradzone. Nic. Nie, nawet nie wiem, czy ty wiesz, kto to może być. A jeżeli wiesz, to tutaj nie mam żadnej rady dla ciebie w tym tygodniu. Czy tu jest osoba singiel? Czy te dwójeczka jest, są single? Są, jest bardzo dużo singli. Co u Was single? Wy zajmujecie się sobą, wy się cieszycie z tego, co macie, wy się delektujecie wolnością, inwestujecie czas tak, jak chcecie, robicie to, co chcecie, przy bliskich, przy znajomych, przy przyjaciołach, przy rodzinie, w otoczeniu, w którym czujecie się bardzo dobrze, dwójeczki, i tak tutaj, tak to ma być. Rada. Tutaj też ktoś z Was ma jakieś zdolności, nie wiem, do pisania, tworzenia, nagrywania się, tworzenia czegoś, więc też fajnie by było, gdyby ktoś z Was zaczął działać w tym kontekście. Może najpierw dla siebie, a potem gdzieś komuś to pokazać, ale w tym tygodniu też dla siebie, pokazywać coś, nagrywać coś, robić coś, gdzieś to dokumentować albo robić, tworzyć tak, żeby ktoś jeszcze za jakiś czas mógł to zobaczyć, czy komuś też coś dać, obdarować kogoś czymś. Więc to jest tutaj też taki przekaz.
Czy tutaj są single? Single, które wychodzą, bawią się świetnie i taka jest rada na ten tydzień. Czy tutaj jest ktoś w trudnym związku? Jeżeli masz trudny związek, to wszystko już wiesz, co masz robić, w jakim kierunku masz iść i tutaj żadnych rad nie potrzebujesz ode mnie w tym tygodniu. I wszystko jest dla Ciebie jasne. Jeżeli ktoś jest z Was w bardzo szczęśliwym związku, uwaga, żebyście za bardzo nie stracili z oczu drugiej tutaj połówki. Bo jak stracicie z oczu drugą połówkę, to możecie się troszeczkę w tym tygodniu rozjechać energetycznie i też troszeczkę emocjonalnie na tym, któraś z Was może ucierpieć. Czy jest tutaj osoba nieżyjąca, kobieta i mężczyzna? Co mężczyzna chciałby Ci powiedzieć? Jest z Ciebie bardzo dumny, nie może się czegoś doczekać, w pewnym sensie też Ci coś gratuluje i dziękuję Ci za coś i jeszcze on przekazuje, że wkrótce wydarzy się coś, na co Ty, dwójeczko, długo czekałaś. Nie wiem, co to jest. Piszcie, czy macie jakieś pomysły, bo ja nie mam. Ostatnio dziwne są przekazy od nieżyjących. Czy tutaj jest przekaz od tej kobiety? Tak, ona tutaj jest mniej aktywna, ona jest skupiona, ona tutaj działa, chyba ona jest takim troszeczkę aniołem stróżem dla któregoś z Was, dlatego ona się nie odzywa, ona bardziej działa w tej materii, gdzieś tam wiruje obok Was, naokoło dwójeczki, pilnuje, obserwuje, taką opiekę trzyma nad tobą. I ona jedynie co chciałaby teraz powiedzieć, to że wszystko jest dobrze i wszystko jest tak, jak powinno być. Tak. Czy tutaj jeszcze co bym chciała zapytać? W ogóle jaki ten tydzień dla Was będzie, dwójeczki? Pełen radości, pełen optymizmu, pełen takiego uśmiechu i radości i takiego ucieszonego wewnętrznego dziecka, jak jeżeli macie dzieci, to te dzieci też są jakby radosne, ucieszone wokół ciebie tutaj, dwójeczko. I jeszcze tutaj widzę dużo takich sytuacji w tym tygodniu, na które ktoś z Was sobie zapracował. Ta dobra karma gdzieś teraz się powinna uzbierać dla któregoś z Was, bo wyście sobie na to zapracowali. I też bardzo dobre jakieś takie z przeznaczenia, z losu sytuacje, które mają Ci pokazać, że po jakimś gorszym okresie teraz troszeczkę się rozjaśni to słoneczko dla Ciebie. Może jeszcze nie takie wow, ale już coraz bardziej to słoneczko zaczyna dla Ciebie świecić. Tak. Jest po prostu coraz lepiej się zaczyna w Twoim życiu układać.
Co tutaj jeszcze jest? Chyba wszystko. Czego nie robić? Nie odkładać czegoś na bok i nie myśleć pesymistycznie, negatywnie. Co najbardziej Ci się uda w tym tygodniu? Mieć coś, wygrać, coś zrobić, coś być siebie bardzo dumnym. Rada na ten tydzień: dużo aktywności, dużo spacerów, dużo wyjazdów, dużo wychodzenia z domu. Rób to, co chcesz, to, co Ci pasuje, to, na co masz ochotę, oczywiście z ostrożnością i uwagą, ale rób to. Lodowisko też widzę, to co będzie mróz w tym tygodniu. Ciekawa jestem, czy będzie na tyle mróz, żeby ktoś z Was mógł sobie jeździć na lodowisku. <laughs> No ciekawa wizja. <laughs> Czy twoje dzieci, czy dziecko też tak może być. Dobra. Jak wy kończycie tydzień ogromnie szczęśliwi. Kończycie tydzień z ogromnym szczęściem i w oczach, i w sercu. Dziękuję bardzo. I trójeczka. I trójeczka. Trójeczka się z czegoś podnosi. Trójeczka wstaje z jakiegoś zimowego snu, z jakiegoś zawieszenia, z jakiegoś zatrzymania. Trójeczka zaczyna mieć w tym tygodniu więcej radości i siły w sobie. Trójeczka zaczyna tętnić życiem pomalutku, zbierać siły witalne. Tutaj dużo zielonego, któregoś z Was widzę. Zielone części roślin, jadalne oczywiście. Im bardziej nieprzetworzone, tym lepiej dla Ciebie, więc może ktoś z Was się bierze za siebie, ewentualnie też zioła. No, bo też zielone to są zioła, więc czy tam zielona herbata, więc to naprawdę kogoś z Was tutaj postawi na nogi. Co dobrego, pozytywnego. Prezent, dobrze wydane pieniądze, dobrze zainwestowane pieniądze. Coś też możecie sprzedać, uzyskać, otrzymać. To w kwestiach finansowych się pokazuje bardzo ładnie. Co jeszcze tutaj dobrego, pozytywnego w tym tygodniu? Nagroda, uznanie, jakieś oklaski, wiwaty, podziękowania, gratulacje. Może mówię tylko do jednej osoby, ale musiałam to powiedzieć. Tutaj też czuję przytulenie, mężczyzna z kobietą. Bardzo mocne tutaj przytulenie i aż takie wręcz, no nie możemy się od siebie oderwać, tak? Co jeszcze tutaj jest? Co dobrego, pozytywnego w tym tygodniu?
W ogóle grudzień się u Ciebie pokazuje tak dosyć bajkowo, zjawiskowo, pięknie i optymistycznie. To nie wiem, kto z Was to przeczuwa, ale tak mi się tutaj pokazuje u trójeczki. Jeżeli trójeczka czuła się do tej pory jakaś samotna, to w grudniu w ogóle tego już nie będzie. Tylko no nie można się celowo izolować, wiadomo, bo jak teraz ja powiem, <laughs> trójeczko, będziesz spędzać cudownie święta, nie wiem, grudzień i Sylwester i teraz to trójeczka słyszy, myśli sobie, no kurczę, a ja chcę posiedzieć sama, sam. I ciach, i się mi zablokuje, to ja tak się nie bawię. <laughs> Tym bardziej, że dopiero tutaj trójeczka odzyskuje te siły witalne, więc ja widzę trójeczkę tutaj bardzo szczęśliwą, zadowoloną, bardziej niż w ostatnim czasie na ten grudzień właśnie. Ktoś z Was może się dowiedzieć, że zostaje rodzicem, ktoś z Was się może dowiedzieć, że zostaje dziadkiem, ktoś z Was może się dowiedzieć, że u jego znajomych, przyjaciół powiększa się właśnie rodzina. Może ktoś z Was zostanie zaproszony na jakiś chrzest, ślub, komunię. Też tak może być już w grudniu. Przy okazji na przykład jakichś uroczystości czy świąt. Też tak może być, nie? Ale jaki ten tydzień będzie u Ciebie ogólnie? Naprawdę lepszy niż ostatni tydzień i dużo bardziej pozytywny niż ostatni tydzień. Co jeszcze pozytywnego, dobrego? Ktoś z Was kupi sobie coś fajnego, przygotuje sobie coś fajnego do zjedzenia w tym tygodniu, będzie dbał o to, żeby tak było, będzie dbał o dietę, będzie dbał o siebie. No i tutaj widzę dwie osoby, które się przytulają. Więcej tutaj nic nie mam, moi drodzy. Z takich ogólnych przesłań to jedynie gdzieś w innych może czytaniach coś się znajdzie. Tutaj też zobaczyłam, że pieniądze do Was lecą. Taki deszcz złotych monet. To nie wiem do kogo z Was, ale tego Ci naprawdę życzę. Obojętnie czy to będzie 10 zł, 100, 1000, czy 10 tysięcy, czy 100 tysięcy, czy powyżej tej kwoty. Życzę Ci dużo obfitości finansowej. Tego Ci naprawdę życzę. Dobra, lecimy dalej. Czy tutaj jest osoba, z którą Ty nie masz kontaktu? Raczej takiej osoby nie czuję już u Ciebie, trójeczko. Czy Ty masz osobę tutaj, trudny związek? Czy jest ktoś w trudnym, bardzo trudnym związku? Może bardzo trudny nie, ale trudny jest i co się może wydarzyć? Testy, testy, jeszcze raz testy w tym tygodniu dla tego trudnego związku. Różnego rodzaju z przeciwności losu, z dobroczynności losu. To będą różnego rodzaju testy dla Ciebie, dla tej osoby albo dla Was obydwóch. Przy tym trudnym związku. Jaka jest rada? Uważaj, co mówisz, co robisz, co planujesz, co piszesz, co wysyłasz w przestrzeń.
Uważaj na każde słowo, każdą myśl. Bo im bardziej coś jest negatywne, to robi się negatywne. Im bardziej coś jest pozytywne, robi się pozytywne. A jeżeli czegoś nie chcesz w tym związku trudnym, to też podejmij jakąś decyzję. Albo skończ, albo zmień na kogoś innego, albo pobądź przez chwilę sama sam. Tak, tutaj jest bardzo ważne takie wyrachowanie i zdrowe granice. Dokładnie, ale to jest dla ciebie, nie dla was obydwóch. To jest coś dla ciebie tutaj, trójeczko. Wyrachowanie też w zgodzie z sobą i wyrachowanie też w zgodzie z własnym sumieniem. I zachowanie własnych zdrowych granic. I też miej na uwadze to, że inni też mogą zachować te zdrowe granice względem ciebie i też nie na wszystko musi się ktoś zgadzać, prawda? Najważniejszy jest kompromis i zrozumienie. Tak uważam. I tego będę cały czas bronić i pilnować. Dobrze. Czy tutaj jest osoba singiel? Singiel, który właśnie wychodzi na świat. Rodzi się jakby pomału na nowo. Aż mnie przeszły ciarki po plecach. Co w ogóle jest Wam poradzone? Wam by się przydało takie mega oczyszczenie energetyczne. Sama też to robię. Kto z Was takie coś czuje, to proszę się do mnie zgłosić. Wykonuję na odległość też, tak, przez telefon. Albo sama mając tylko jakieś aktualne zdjęcie, wykonuję takie oczyszczenia. Koszt oczyszczenia 200 zł, to mówię od razu. Kto będzie chciał, ten się oczywiście zgłosi. Kto nie, też nikogo nie namawiam, ale aż mnie przyszły takie ciarki po plecach. Jeżeli ktoś z Was sam umie się oczyszczać, to proszę to zrobić jak najszybciej. Też dla któregoś z Was jest powiedziane, żeby nie wchodzić na jakieś dziwne strony, dziwne jakieś treści i też, żeby za bardzo nie odpływać w uzależnieniach. Co tutaj jeszcze jest powiedziane? Czy jest tutaj osoba nieżyjąca? Mężczyzna, ciemne włosy bądź czarne włosy, taki troszeczkę przy sobie. Na pewno nie osoba chuda ani szczupła. Co on by chciał ci powiedzieć, ten mężczyzna? Kocha cię. Jest z ciebie bardzo dumny. Dbaj o siebie. Uwierz w siebie. Korzystaj z życia. Zadbaj o swoje ciało, emocje, o swojego ducha, o miejsce, w którym mieszkasz, przebywasz, o pracę, działalność, o to wszystko teraz zadbaj. Nie zaprzepaszczaj czegoś, on tak prosi. Zawsze byłem z ciebie dumny. Zawsze byłem z ciebie dumny. Takie słowa tutaj słyszę, które on ci przekazuje. I zawsze chciałem dla ciebie jak najlepiej.
Nie zapominaj, od kogo pochodzisz. Bierz przykład ze mnie i z tego też, ile potrafiłem dać siebie. Zrób tak, żeby dać siebie jak najwięcej. Czy tutaj, co ja jeszcze chciałam powiedzieć? W ogóle, jaki ten tydzień dla Was będzie ogólny? Pełen wszelkiego rodzaju niespodzianek, w tych trudnych związkach różnego rodzaju testy, ale myślę, że to Wam da dużo do myślenia i po prostu dużo będziecie musieli przeanalizować w tym tygodniu i pod koniec tygodnia będziecie myśleli, wow, ale tu się dużo wydarzyło, ale to jest po coś potrzebne, żebyście mogli albo w tym trudnym związku iść dalej, albo w tym trudnym związku powiedzieć sobie, dobra, nie, dajemy sobie czas, albo odchodzimy, albo nie wiem, przechodzimy na przyjaźń, albo dajemy sobie spokój, albo dajemy sobie od siebie spokój, no bo to będzie taki naprawdę dosyć, dosyć poważny test u Was. Jak Ty kończysz z takim właśnie zastanowieniem się, co tutaj się w ogóle wydarzyło przez ten tydzień? Czego nie robić, nie siedzieć, nie odkładać, nie kłócić się, nie być dla kogoś nieosiągalnym. Tego nie robić. Co Wam się uda. Jeżeli się postaracie, możecie naprawdę sobie w tym tygodniu zwiększyć szanse w relacji nawet romantycznej czy w związku romantycznym. Zwiększyć swoje szanse. Iść do przodu, iść w kierunku rozwoju relacji romantycznej. Nie bać się tego. Największe wyzwanie to te sprawy miłościowe. U Was tak. No i to będzie testowane w tym tygodniu. Dziękuję ślicznie, przytulam Was mocno, bardzo mocno. Pozdrawiam. Pa.